Cześć, witam Was. Dzisiaj konkurs. Jak pewnie wiecie, niedawno obiecałem Wam nowy konkurs, także dzisiaj go zrobię i już Was na niego zapraszam. Najpierw pokażę Wam, co będzie do wygrania, a więc, moi drodzy, do wygrania będą karty z edycji Panini UEFA Euro 2016. Nie wiem, czy Wam mówiłem, czy nie, ale ta edycja jest już przeze mnie zebrana, także niebawem pewnie pokażę Wam kompletny album. No a dzisiaj w konkursie będzie do wygrania trochę moich powtórek. Są tu karty bazowe, jest ich naprawdę sporo, ale to jeszcze nie wszystko, bo dorzucę Wam też trochę kart specjalnych. Takie oto karty specjalne dostaniecie. Jest m.in. logo Polski, piękna, piękna karteczka. Jest również Friends and Foes, Miller, Lewandowski. Według mnie chyba jedna z ładniejszych kart w tej edycji, także naprawdę super nagroda. Ale to jeszcze nie wszystko, bo dorzucę Wam jeszcze trzy karty limitowane z Euro 2016. Jest to Limited Hero Paul Pogba, kolejny Limited Hero Thomas Miller oraz na koniec Cristiano Ronaldo Limited Shiny. Także to wszystko będzie do wygrania dla zwycięzcy. A teraz powiem Wam, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie. A więc tak, moi drodzy, trzeba będzie zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, musicie dać mi suba. No wiadomo, że jeżeli ktoś to zrobił, to już nie musi tego robić. Jest to konkurs dla moich widzów, także siłą rzeczy musicie to zrobić, jeżeli chcecie wziąć udział. Po drugie, pod tym filmikiem musicie zostawić łapkę w górę. No i po trzecie, w komentarzu pod tym filmikiem odpowiedzieć na pytanie konkursowe. No a dzisiaj do zadania pytania konkursowego posłużą mi naklejki z Euro 2016. Mamy tu boksa, którego, jak wiecie, w dalszym ciągu otwieram na kanale. No i słuchajcie, konkurs będzie polegał na tym, że ja sobie z tego boksa tam wylosuję 5 saszetek i będę je otwierał. I waszym zadaniem jest zgadnąć, z jakiej reprezentacji trafię najwięcej zawodników i napisać ich liczbę. Także będę właśnie otwierał 5 saszetek na odcinku i wy musicie zgadnąć właśnie liczbę zawodników, którzy trafią. I powiedziałem wam naklejek, a powinny powiedzieć raczej goli, bo będę te 5 saszetek otwierał na takich samych zasadach, na których otwieram saszetki podczas mojego turnieju Mini Euro 2016, a więc naklejki zwykłe będą się liczyć jako jeden gol. Także to jest bardzo, bardzo istotne, żeby potem nie było nieścisłości. Natomiast naklejki specjalne będą się liczyć jako dwa gole. A więc wszystkie te naklejki drużynowe, gwiazdy drużyny, czy naklejki podwójne, czy herby, te naklejki będą się liczyć jako dwa gole. Także waszym zadaniem będzie odgadnąć, ile w tych pięciu saszetkach, które wylosuję, bo oczywiście nie będą to te, tylko sobie wylosuję tutaj jakieś z tego pudełeczka, ile w tych pięciu saszetkach, z jakiej reprezentacji trafię najwięcej zawodników i napisać ich liczbę, czyli odpowiedź powinna wyglądać w komentarzu mniej więcej tak, na przykład Niemcy przecinek 4, Polska przecinek 5 albo Francja przecinek 6. No i wyniki konkursu będą w niedzielę, także macie czas do soboty, żeby wziąć udział w tym konkursie. No i w niedzielę właśnie nagram wyniki. Wylosuję sobie z tego boksa 5 saszetek, będę je otwierał. No i reprezentacja, która najwięcej będzie miała goli w tych pięciu saszetkach, ta wygra. I tu Wam jeszcze tak powiem, że jeżeli na przykład kilka reprezentacji będzie miała podobną liczbę goli, na przykład Niemcy, jakaś Polska, na przykład Słowacja będą miały po 4 gole, to wówczas zrobię dogrywkę, więc wezmę kolejną, szóstą saszetkę i po prostu pierwsza naklejka, którą trafię z tych drużyn, które miały największą liczbę goli, ta drużyna wygra. No ale tutaj Wam od razu powiem, że ta naklejka, która trafi się w dogrywce, jakby ona była, ona się już nie będzie liczyć. Także będą się liczyć tylko naklejki, które będą w tych pięciu tylko saszetkach. Także moi drodzy, zasady myślę, że Wam tego konkursu wytłumaczyłem dosyć dobrze. No i teraz właśnie zapraszam Was do wzięcia udziału w tym konkursie, a więc w komentarzu pod tym filmikiem musicie napisać, z jakiej reprezentacji trafi najwięcej naklejek oraz po przecinku musicie napisać liczbę goli, a więc na przykład Polska przecinek 4 albo tam Francja przecinek 5, no wiecie, o co chodzi.
No i no, w zasadzie to wszystko zależy od szczęścia, bo może być tak, że na przykład wezmę 5 saszetek i trafię 5 Polaków, a wezmę inne 5 saszetek i nie trafię żadnego Polaka, także to wszystko zależy od szczęścia, ale dam wam tu taką podpowiedź, że możecie wejść sobie na mój kanał i obejrzeć któryś z meczyków z turnieju Mini Euro 2016. Tam właśnie te naklejki otwieram i no, możecie sobie sprawdzić, z jakiej reprezentacji najczęściej się zawodnicy trafiają. Także pamiętajcie o zostawieniu komentarza i pamiętajcie też o daniu łapki w górę oraz suba, bo to jest bardzo ważne, żeby wziąć udział w tym konkursie. Także macie czas do soboty, wyniki będą w niedzielę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.